Ah! After 10,000 years, I'm free!
Nareszcie wolni po 10 000 lat.
Time to conquer
Czas zniszczyć Ziemię. Alfa, teleportujemy piątkę wybitnie uzdolnionych ludzi.
Alpha, Rita's escape. Recruit a team of teenagers with attitudes.
Power Rangers. Występują.
I don't believe this.
Nie mogę uwierzyć, że Rita połączyła moją moc z płomieniem.
Rita has linked my powers to a candle?
Yes, and if the flame should burn out while in her possession, you will be stripped of those powers and they will belong to Rita forever.
A jednak, jeśli świeca pozostanie u niej, stracisz swą moc, kiedy się dopali. Możemy temu zaradzić?
Zordon, isn't there anything we can do?
Someone must journey into Rita's dark dimension and get the candle before it burns out.
Ktoś musi wybrać się w podróż do mrocznego wymiaru i wykraść świecę.
So how do I get there?
Jak mam to zrobić?
You don't.
Twoja obecność wzmocni klątwę Rity.
Your presence will only accelerate Rita's spell.
Wyślijcie innego wojownika.
Another ranger must go in.
I'll go.
Ja pójdę.
Forget it. No way.
Nie ma mowy.
Look, it makes sense.
To rozsądna decyzja.
I'm the only other ranger who's ever been there.
Byłem tam już.
It's way too dangerous.
Zielony płomień, część druga.
It's your only chance, Tommy.
To nasza jedyna szansa, Tommy.
No. There is no way I'm gonna risk something happening to Jason because of me.
Nie mogę pozwolić, by Jason ucierpiał przeze mnie.
Look, Tommy, you're one of us.
Jesteś jednym z nas.
You're a Power Ranger, man.
Należysz do Power Rangers.
I'm not gonna stand by and watch while we lose a teammate.
Nie będę spokojnie czekał, aż stracisz moc.
Jason speaks for all of us, Tommy.
Wszyscy myślimy tak samo.
Yeah. Thanks, man.
Dziękuję.
Zordon, I found it!
Znalazłem.
Found what?
The molecular energy patterns left by the putties in the park.
Co takiego? Wzór cząstek energii pozostawionych w parku przez kit ludzi.
What is he talking about?
Niewiarygodne. O czym on mówi?
Alpha's found the doorway to Rita's dark dimension.
Znalazł bramę do mrocznego wymiaru Rity. Zielona świeca pali się jasnym płomieniem. Wkrótce zagaśnie, a moc zielonego wojownika stanie się twoim udziałem.
And with that power, I shall take over the world!
A wtedy zapanuje nad światem.
You know the plan, Goldar!
Znasz mój plan, złoty.
Just
Do dzieła.
Ah, they're ready.
Gotowe.
Ay, ay, ay. I sure hope this works, Billy.
Mam nadzieję, że nam się uda.
What are these things?
Co to jest?
Molecular decoder.
Dekodery molekularne.
You see, Alpha found traces of the putty's molecular pattern in the park.
Alfa rozszyfrował molekularne ślady kit ludzi.
Oh, from when they took Tommy.
Tam skąd zabrano Tomiego?
Affirmative. And since the putties teleported from the park to Rita's dark dimension, we'll be able to follow the same path with these.
Zgadza się. Teleportowali się z parku do mrocznego wymiaru, a my zrobimy to samo.
Molecular decoders.
Dzięki molekularnym dekoderom,
Exactly.
Got it.
właśnie, rozumiem.
Everyone ready to teleport?
Gotowi do teleportacji? Tak.
Yep, we're all set.
No to w drogę.
All right, we're out of here. Thanks. I don't know what else to say.
Nie wiem, co powiedzieć.
Absolutely nothing.
Nic nie mów.
Just know that you mean a lot to us.
Zależy nam na tobie.
Let's do it.
Stay in contact, Rangers, and be careful.
Będziemy w kontakcie. Uważajcie na siebie.
Powodzenia, przyjaciele.
I can't wait till I'm queen of everything!
Kiedy wreszcie zdobędę władzę?
Cyclops!
Cyklopie?
Do we understand each other?
Rozumiemy się?
The plan, I knew it! You know what I mean, Goldar.
Znasz moje plany, Złoty. Cyklop zamieni się w Megazorda i zmusi Power Rangers do walki. Długo się nie połapią, a świeca zdąży się dopalić.
Excellent! Did you get that?
Doskonale. Zrozumiałeś? Tak. Ruszaj, Cyklopie.
Kim, is this the place where Goldar captured Tommy?
To stąd zabrali Tomiego?
Yeah, I'm pretty sure.
Tak.
Good. Let's get ready to set up the decoders.
Przygotujmy dekodery.
Hey! The Goody Geeks on top of our hill.
Te palanty zajęły nasze wzgórze.
Come on. She was there.
Sprawdźmy, co tam robią.
Is this right, Billy?
Dobrze, Billy?
Almost. They need to line up exactly.
Prawie. Musimy je równo ustawić.
Give me a hand.
Popchnij mnie.
How soon, Billy?
Kiedy zaczynamy?
That should just about do it.
Już niedługo.
Let's fire these puppies up.
Możemy ich sprowokować.
Do you guys hear that, like, really gross sound?
Słyszycie ten dziwny dźwięk?
Yeah.
Hey! You guys were in our private park.
Ten park jest naszą własnością.
Yeah. Our private park.
Właśnie.
Actually, fellas, this is a public park.
To miejsce publiczne, każdy może tu przyjść.
Anyone can visit.
Yeah. Anybody but you, Brainiac.
Z wyjątkiem ciebie, mózgowcu.
So get going.
Jazda stąd.
Now!
Just leave us alone. We got work to do.
Zostawcie nas, mamy coś do zrobienia.
Hey, Bulk. What are those things?
Co to takiego, mięśniaku?
I don't know.
Zaraz się dowiemy.
Let's find out.
Hey, you can look, but don't touch.
Nie dotykajcie. Nie mów mi, co mam robić.
Nobody tells me what to do. Okay, boy! Are you okay?
Wszystko w porządku?
You don't look so good.
Nie wyglądasz najlepiej. Niedobrze mi.
The portal will appear almost immediately once the decoders are activated.
Brama pojawi się wraz z aktywacją dekoderów.
Man, I just feel bad you're not with them.
Powinienem być tam z nimi.
Tommy, you must trust in your friends.
Zaufaj im.
I do, Zordon.
Masz rację.
If Jason could get into the other dimension, I just know he'll get that candle.
Jeśli Jason dostanie się do mrocznego wymiaru, zdobędzie świecę.
Aye, aye, aye! Red alert!
Alarm!
What's happened?
Co się stało?
There's been an attack on a city near Angel Grove.
Atak na sąsiednie miasto. Spójrzcie w wideosferę.
Engage the viewing globe.
It's Dragonzord in battle mode.
Smokozord w systemie bojowym.
But how?
Jak to?
All of our Zords are on standby.
Przecież Zordy są wyłączone.
It can only be an imposter.
Ten jest fałszywy.
No doubt it's Rita's Cyclops monster posing as Dragonzord, and assuming Dragonzord's power.
Cyklop przybrał postać Smokozorda i czerpie jego moc.
Shall I contact the Rangers?
Zawiadomić Power Rangers?
That is what Rita hopes we will do, so that while the Power Rangers are occupied, the green candle will burn down.
Nie, Rita chce ich zatrzymać, dopóki świeca się nie dopali.
Then let me take him on, Zordon.
Pozwól, że ja się nim zajmę.
But you will be all alone against them, Tommy.
Chcesz walczyć w pojedynkę?
Give me this chance.
Daj mi szansę.
I can handle it.
Poradzę sobie.
Very well then, and let the power protect you.
Dobrze. Niech moc cię prowadzi.
All right. It's morphin' time!
Transformacja.
Dragonzord!
Smokozord.
Time for the real Dragonzord power!
Czas na prawdziwego Smokozorda.
It's not going too well, is it?
Nie jest najlepiej.
Oh, yeah!
Hang on, I'm coming aboard!
Wchodzę na pokład.
All right, now let's go get 'em!
A teraz do ataku.
<laughs> Poor Power Rangers, your doom is near.
Nadchodzi czas twej zguby.
Świeca się dopala. Wkrótce przejmiesz moc zielonego wojownika.
First decoder's been activated.
Pierwszy dekoder aktywowany.
Second decoder activated.
Drugi też.
Portal's open.
Brama otwarta.
Hold on. I'm going in.
Przechodzę, Zordonie.
Good luck, Jason, and may the power protect you.
Powodzenia, niech moc cię prowadzi.
I'm ready.
Jestem gotów.
Close the portal after I'm in.
Zamknijcie za mną bramę.
Hey, Jason. Good luck.
Trzymaj się.
Thanks, bro.
Dzięki.
I'll need it.
Przyda mi się wsparcie.
Well, it seems I have a guest.
Mamy gościa.
Welcome back, friend.
Witaj, stary przyjacielu.
What an unexpected pleasure.
Co za miła niespodzianka.
Pleasure!
Pewnie chcesz ocalić przyjaciela.
Oh, you think you're going to save your friend, don't you? Ah! You don't have a chance!
Nie masz szans.
Come and get it, little Red Ranger!
Tylko spróbuj, czerwony wojowniku.
He's been in there too long.
Długo go nie ma.
Come on, Jace.
Szybciej, Jace.
Green Ranger's in trouble, Zordon.
Zielony wojownik ma kłopoty.
We cannot hold off any longer.
Nie możemy go tak zostawić.
I must send the other Rangers to help him.
Wysyłam innych na pomoc. A co będzie ze świecą?
But what about the green candle? Ay, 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 ay!
I'm worried about Jace.
Martwię się o Jasona.
He should have been back by now.
Powinien już wrócić.
I'm sure everything's fine.
Wszystko będzie dobrze. Poczekajmy. Tak, Zordonie?
Zordon, what is it?
You must abort the mission.
Potrzebuję was. Zielony wojownik ma kłopoty.
Green Ranger is in serious trouble.
Well, what about Jason?
A Jason?
He's not back yet.
Jeszcze nie wrócił.
One of you will have to enter the portal and retrieve him.
Jedno z was musi po niego pójść.
I'll go.
Ja.
Be careful, Zack.
Tylko ostrożnie.
Get Jason and yourself back safely.
Wracajcie bezpiecznie.
I'm ready.
Jestem gotów.
Jason? Straciłeś okazję.
Man, what are you doing here?
Co ty tu robisz?
Jason, you gotta come back. Tommy's in big trouble.
Musimy wracać. Tommy ma kłopoty. Wszyscy je macie.
But if I don't get the candle in time, he loses If we don't get to him in time, he loses his life.
Straci moc, jeśli nie zdobędę świecy. Straci życie, jeśli teraz mu nie pomożemy.
Which will you choose, Red Ranger?
Co wybierasz?
Come on, Jason.
Idziemy.
Come on.
You gave up too easily.
Łatwo się poddałeś.
Jason, Zach!
Wszystko w porządku?
The candle.
Didn't get it.
A świeca? Nie udało mi się.
We'll have to go back.
Wracamy.
It's morphin' time.
Transformacja. Mastodon, pterodaktyl, triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur.
Tyrannosaurus!
Meldujcie się.
Morphin!
Pal się, świeczko, pal.
You can't take my powers, Rita.
Nie odbierzesz mi mocy, Rito.
I'm the Green Ranger.
Jestem zielonym wojownikiem. Moc Ultrazorda.
Ultrazord sequence complete!
Ultrazord aktywowany.
Lock on and fire! Get to the command center!
Do centrum dowodzenia.
The green candle is almost out.
Świeca już dogasa. Moja królowa zdobędzie moc.
Soon my queen shall be all powerful. Behold,
Płomień zniknie w tańcu.
I'm going back in after the candle.
Wracam po świecę.
I'm afraid it's too late, Rangers.
Za późno.
The green candle has been extinguished.
Dopaliła się.
What?
Jak to?
Rita's won?
Więc Rita wygrała?
Yay!
There is only one way to stop the transference of power now.
Możemy nie dopuścić, by przejęła moc, ale zielony wojownik musi oddać swoją monetę.
The Green Ranger must give up his power coin.
No way.
Nie może tego zrobić.
Can't just give up.
There's no other choice.
Nie mam wyboru.
By giving his coin to another Ranger, Tommy can prevent Rita from gaining his power.
Oddając monetę innemu wojownikowi, Tommy zabezpieczy swą moc przed Ritą.
It is the only way.
To jedyny sposób.
I guess this is it, huh?
A więc to koniec.
Well, it's been great.
Fajnie było.
Oh, Tommy. Don't worry. Be all right.
Nic mi nie będzie.
Huh? Oh.
Tommy, Tommy, I'm so sorry.
Tak mi przykro. Ukradli mi moc. Należała do mnie. Zniszczyli mój doskonały plan. Zapłacą mi za to Zordon, Power Rangers i ta gadająca puszka.
It's over, isn't it?
Już po wszystkim, prawda?
Yes, I'm afraid so.
Obawiam się, że tak.
And Rita?
With the coin in Jason's hands, the power is protected.
Co z Ritą? Jason zabezpieczył twoją moc.
I feel strange inside.
Dziwnie się czuję.
Your body is morphing back to its normal state.
Twoje ciało zaczęło zwyczajnie funkcjonować.
This is weird.
Niezwykłe uczucie.
You are a strong and courageous fighter, Green Ranger, and an honorable man.
Jesteś silnym i odważnym wojownikiem i prawym człowiekiem.
Something's happening.
Coś się dzieje.
Are you okay?
Dobrze się czujesz?
It was great being a ranger, Zordon.
Wspaniale było walczyć razem z wami.
You'll always be with me.
Nigdy tego nie zapomnę.
I'm sorry, Tommy.
Przykro mi, Tommy.
We tried to get the candle.
Próbowaliśmy zdobyć świecę.
You did what you had to do.
Wykonaliście zadanie.
My powers are with you.
Moja moc jest z tobą.
Use it.
Użyj jej do zwycięstwa nad Ritą.
You can count on it, man.
Możesz na mnie polegać.
What's important to me now is my friendship with all of you.
Wasza przyjaźń jest dla mnie bardzo ważna.
I don't ever want that to change.
Nie chcę jej stracić.
It won't, Tommy.
Nie stracisz.
You'll always be one of us.
Zawsze będziesz jednym z nas.
They said back at the gym I'd find you here.
Powiedzieli mi, że cię tu znajdę.
Yeah. I like practicing outside.
Lubię czasem poćwiczyć na świeżym powietrzu.
Smell the fresh air.
How are you doing?
Co u ciebie?
I'm hanging.
W porządku.
I've been working on my karate and focusing on my schoolwork.
Ćwiczę karate, uczę się.
I'm just trying to keep busy, you know?
Wynajduję sobie różne zajęcia.
We miss you.
Brakuje nam ciebie.
Yeah. Well, you guys were a team long before I showed up.
Byliście drużyną, zanim się pojawiłem.
You'll all be back to normal before long.
Wkrótce przywykniecie.
I miss you.
Tęskniłam za tobą.
I've been wanting to do that for a long time.
Już dawno chciałem to zrobić.
<laughs> Me too.
Ja też.
Ah, now that's over with.
Teraz mogę ci już zadać to pytanie.
I guess my next question's a piece of cake.
What's that?
Słucham?
Kimberly, would you be my date for the dance Saturday night?
Zatańczysz ze mną w sobotę wieczorem?
Well, Kimberly?
<laughs> I didn't want to make it too easy for you.
Nie chciałam ci tego ułatwiać.
Of course I'll be your date to the dance.
Oczywiście.
Yes.
Wersja polska na zlecenie Telewizji Polsat, Telefilm Łódź. Tekst Monika Kaźmierczak. Czytał Piotr Dobrzyński.